W dniach trzydziestego maja do pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Katowicach Stowarzyszenie Liderów Sektora Usług Biznesowych, czyli A B S L, organizuje swoją doroczną konferencję A B S L Summit, dwunastą, w ramach której około tysiąca osób będzie rozmawiało o perspektywie dalszego rozwoju zarówno sektora, czyli centrów usług wspólnych, jak i polskiej gospodarki, w oparciu o to, co już się wydarzyło, w oparciu o najbardziej bieżące wydarzenia, których jesteśmy świadkami od miesiąca.
Myśmy już raz gościli w Katowicach tą konferencję, gościliśmy to w roku dwa tysiące szesnastym, wtedy zaczynała się nasza droga dążenia do bycia liderem w rynku usług biznesowych i dzisiaj można powiedzieć, że jesteśmy niemalże na równi z wielkimi miastami naszego kraju i ten sektor się bardzo dobrze u nas rozwija. Ostatnimi laty to jest siedemdziesiąt procent wzrostu, ponad dwadzieścia siedem tysięcy miejsc pracy, nie tylko w Katowicach, ale myślę tutaj o całym naszym regionie, w sensie metropolii. A więc w tych czterdziestu jeden różnych lokalizacjach możemy znaleźć działalność tego typu. Myślę, że sukcesem jakby tego, co osiągnęliśmy, no przede wszystkim jest kwestia współpracy, umiejętnej współpracy zarówno z przedsiębiorcami, jak i również z nauką. Myślę tutaj o naszych uniwersytetach, gdzie wspólnie utworzyliśmy tak zwany złoty trójkąt biznes, samorząd, nauka i dzięki temu studenci kończący naukę na uczelniach wyższych mogą znaleźć pracę w tych firmach, które tutaj przychodzą, inwestują, no i tworzą całą jakby tą nową filozofię zatrudnienia, nową filozofię rynku pracy u nas na Górnym Śląsku.
Będziemy starali się zrozumieć, gdzie jest dzisiaj świat, gdzie jest Polska, gdzie są Katowice i jak dalej możemy się rozwijać, tworząc wartościowe miejsca pracy.
Będzie zaproszona wielka postać, to Alan Gore, który jest laureatem Nagrody Nobla, ale i również był wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Wprawdzie już gościł tutaj w Katowicach w roku dwa tysiące osiemnastym, ale przy okazji innej imprezy szczytu klimatycznego, a tym razem trochę więcej będziemy rozmawiali o biznesie.